Dzień dobry. Jak Państwo wiedzą, dwunastego marca nasza Izba Pamięci Tradycji Rybackich w Serocku jest zamknięta, ale my dalej pracujemy. Przygotowujemy kolejne imprezy, kolejne prelekcje, spotkania. Ale pomyśleliśmy, że ponieważ Państwo siedzą w tej chwili w domach, a przynajmniej duża część z Państwa, pomyśleliśmy, że zaprosimy Państwa na takie krótkie pogadanki historyczne, które będziecie mogli Państwo obejrzeć codziennie o godzinie dwunastej na naszym Facebooku. I dzisiejsza pierwsza pogadanka będzie o Jerzym Szaniawskim. Z tej przyczyny, że szesnastego marca, czyli dokładnie dzisiaj, mija osiemdziesiąta rocznica jego śmierci. Zmarł, proszę Państwa, w Warszawie. Trafił do szpitala podobno późno, żona dwadzieścia lat młodsza, Wanda Anita, długo zwlekała z odwiezieniem go do szpitala. No i tak się stało, jak się, jak się stało. Proszę Państwa, Szaniawskim można długo mówić, dużo przeczytać, ale ja chciałbym dzisiaj, proszę Państwa, zapoznać Państwa z, z wywiadem, jaki został z nim przeprowadzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Wywiad ten przeprowadziła Ludwika Ciechanowiecka w gazecie, w tygodniku właściwie Kronika Polski i Świata. Tytuł tego wywiadu: Za kulisami teatru, spotkanie z Jerzym Szaniawskim i Stefanem Jaraczem. Ciechanowiecka zaczyna ten artykuł takimi słowami. Wywiad z Jerzym Szaniawskim prędzej ze Sfinksem egipskim duet uciąć. Uprzedzano mnie, że Szaniawski wypowiada na rok dwa główne zdania i dwa poboczne. Więcej ani słowa. Nie cierpi wywiadów. Żyje jak pustelnik w różanym ogrodzie Zegrzynka. To jest piękne zdanie, które pokazuje, jakim człowiekiem był Szaniawski. Zresztą mówiono o nim samotnik Zegrzynka. Ciechanowiecka umówiła się z Szaniawskim Jaraczem w Ateneum, czyli u Jaracza.
W bufecie. Zastawa obu panów, jak jedli pierogi z kapustą. Wspomina też, że oprócz tego zapachu tych, tych pierogów jeszcze unosiła się woń dymu papierosowego. I za wszelką cenę próbowała te, proszę Państwa, ten wywiad przeprowadzić. Dzięki Bogu był jaracz, bo gdyby spotkała się z samym Szaniawskim, to niewiele by się dowiedziała. Główne słowo, kilkakrotnie w tym, w tym artykule mm, przytaczane, jakie wypowiadał Jerzy Szaniawski, to było słowo tek, tek. Czyli chodzi, chodzi prawdopodobnie o tak. Ale Ciechanowiecka była, tak wynika z tego artykułu, bardzo zafascynowana Jerzym Szaniawskim i pisze tutaj, że spoglądał na nią szafirowymi oczami. Piękny siwy pan z tak zwaną prezencją spoglądał na nią spod nawisłych rysich brwi, tak jakoś nieśmiało, anielsko, a smutnie, że ma się ochotę przeprosić go najgrzeczniej i zapaść pod ziemię, razem z notesem i wiecznym piórem. Ale proszę Państwa, na szczęście był Jaracz, który w imieniu, często w imieniu Szaniawskiego zabierał głos. Szaniawski popadł w pewną zadumę, ale w pewnym momencie nastąpiło przebudzenie. Zaraz Państwu to przeczytam, jak znajdę. Cytuję. Szaniawski zapatrzył się w łyżeczkę, którą miesza kawę. Wyrwany z zadumy zapytaniem, ogarnia nas wzrokiem kogoś, kto, kogoś, kogo przebudzono ze snu. Chciałbym, chciałbym, chciałabym powiedzieć, chciałbym się dowiedzieć, co autor przeżywa podczas pierwszych prób, gdy jego marzenie zaczyna się przy, przyoblekać w kształt y, widzialny dla wszystkich. Jak, co odpowiedział y, Szaniawski? Tak. Y, I zamilknął na kolejną minutę. Ale oczywiście odpowiedział Jaracz. No i tak mniej więcej cały ten, ten wywiad wygląda. Pełen uroku pan wielki twórca, ale do wywiadów to zdecydowanie się nie nadawał. Proszę Państwa, to tyle o tym wywiadzie. Mogą go Państwo znaleźć W Cyfrowej Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Przypomnę, że jest to, jest to tygodnik Kronika Polski Świata, numer cztery, dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Na dziesiątej stronie. Więc naprawdę warto przeczytać. A jeśli chodzi o Szaniawskiego, proszę Państwa, to w Serocku planujemy sporo rzeczy związanych właśnie z tą osiemdziesiątą rocznicą. Nie o wszystkich w, w tym momencie powiem. Wspomnę tylko o tym, że w maju planujemy, w pierwszej połowie maja planujemy tydzień Jerzego Szaniawskiego w naszej izbie. To będą generalnie takie imprezy popołudniowe, tak żebyście Państwo mogli do nas zajść już po pracy, po obiedzie. Ale cały ten tydzień będzie zwieńczony spotkaniem w czasie Nocy Muzeum. Nie będę zdradzał w tej chwili, ale będzie, będzie bardzo ciekawie. Będą się różne fajne rzeczy działy przed naszą izbą, na tej, na tej ulicy Świętego Wojciecha i, i będą tam się pojawiały różne postacie, nie tylko Jerzy Szaniawski. Więc na razie tyle. O szczegółach będziemy oczywiście informować. Na dzisiaj wszystko. Zapraszam Państwa na jutro na godzinę dwunastą. Co będzie jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę. Do zobaczenia.